Pra, pra, prawnuczka Julki postanowiła wyjechać na północ do Europy i zamieszkać w Polsce. I tak oto 300 lat później w pewnej miejscowości w Wielkopolsce, ale jakiej miejscowości, to nie będę Państwu mówić, bo to nie jest takie ważne, pewna wdowa mieszkała z dwoma córkami, z Aliną i Balladyną. Ale nie uprzedzajmy faktów. Oto przed Państwem dokument fabularyzowany Balladyna inaczej.
Słuchajcie mnie cicho, dziady.
Już zaczyna się praca.
Narwij mi chochliku róż na wiary, a ty, Skierko, leć na mały mostek, ukryj się w łozy zarostek. Za godzinę przez ten mostek będzie jechał pan bogaty, wystrojony w złote szaty. A na mostku wypróchniała leży belka drżąca śliska. Czy rozumiesz?
Wywrócić?
Lecz nie szkodzić żywym, ani ludziom, ani koniom.
A potem?
Tego pana w płaszczu złotym zaprowadź aż do chaty, gdzie mieszka uboga wdowa i dwie córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i oboje odjechali złotą karetą.
To lecimy.
Zatem sami Państwo widzicie, że w planach Goplany było znalezienie żony dla bogatego pana. Nie przewidziała jednak, że gdy dwie panny, wybór bywa wręcz niemożliwy.
Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, już my jutro rano z Alinką dorżniemy ostatko.
Nie, nie, jutro odpoczywa matka, my z siostrzycą idziemy na żniwa.
Och, dobre moje córki, z wami to i ubożyzna miła. Chata taka licha, oj, przydałby się bogaty zięć.
Ach, słychać jakiś turkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. Ach, mój Boże, co im się stało? Powóz stanął i dalej ruszyć nie może.
Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty
Ach, ja się boję.
O, wszelki duch Boży, ja odemknę chatę. Uuu, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia.
O, raczyłeś, panie, powiedzieć, że powóz. O, to nieszczęście. Proszę, dziewczęta, oto moje córki, mości królewiczu.
Przed tą chatą słyszałem dźwięki luteń. Czy to wasze córki grywają na lutni?
Nie, panie.
I tu powstaje pytanie, czy Kirkor słyszał dźwięki luteń, czy mu się wydawało, że słyszy, to echo grało. Jak wynika z dokumentacji, sprawca owych dźwięków z premedytacją użył czarnej magii, aby ogłupić Kirkora.
Z niewidzialnej chmurki kwiatami poukraszam obie dziewice, albowiem moja królowa nie powiedziała, w której mam rozkochać serce Kirkora. A wieniec z kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje.
Że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może pan zechce odpocząć trochę?
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę. Dziewice, wasze to pieśni, słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Czar działa.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie dach słomiany, gdzie dwie różyczki w oknach błysną.
Zakończone czary.
Dwa sprytne duszki, służące Goplanie, miały za zadanie wykonywać jej polecenia. Ale również też zdarzało im się knuć złe intrygi i tylko wymyślały, jakby tu komuś wyrządzić krzywdę. Jakież było ich rozczarowanie, że to one, owe duszki, nie mogą zalecać się do dziewczyn, bo po pierwsze są duszkami, a po drugie są dość leciwe, a ich młodość dawno przeminęła z wiatrem.
Czy pamiętasz dziewczyny, jak dorodne maliny, co rwaliśmy garściami, bo prosiły się rwać? I nie wspomnę już o tym, jakie potem kłopoty dźwigał człowiek ze sobą co dnia.
Dzisiaj w wieku dojrzałym człowiek w uczuciach jest stały i na pewno na zdrowie wychodzi to nam. Czasem jednak wspomnienia,
Jakie senne marzenia, ściągasz znowu kłopoty, zapomnijmy więc o tym, że z kobietami to różnie bywało. Było lepiej, było gorzej lub wcale. Zawsze więcej się chciało, kilka nawet płakało, gdy padało to słowo odchodzę. Z kobietami to różnie bywało. Muszę przyznać się dzisiaj wam szczerze, jednej było za dużo, drugiej było za mało. Kto kobietę zrozumie, już nie wiem.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony, lecz dalej nie jadę. Bo tu napotkałem cudowne bóstwa, lecz wybrać nie umiem.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Słyszałeś kiedyś o hrabim Kirkorze? Otóż Kirkor to ja. Proszę o rękę jednej z córek.
Ale ja mam dwie córki, ale Balladyna, a młodsza Alina także jak anioł.
Czy starsza? Jaki wybór trudny.
I tu powstaje pytanie.
Dlaczegoż to Kirkor ma wybierać? Dlaczego jego wybór ma być dobry? Dlaczego ma się zastanawiać? Podpowiedzi te są osłabiające Kirkora.
Starsza jak śniegi.
U tej warkocz cudny.
Ta z alabastrów.
A ta zaś różana.
Ta ma pod rzęsą węgle.
A ta fiołki, ta jak złote na zorzy aniołki.
Ta zaś jak noc biała nad ranem.
Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, ale jedną tylko poślubić. Więc którą kochać, którą tylko lubić. Niech się z ust różanych waszych dowiem, która mnie kocha. Moje smagłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, lecz nie śmiem ty mówić tak, panie. Może sam zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
O czym marzy dziewczyna, gdy dorastać zaczyna, kiedy pączka zamienia się w kwiat. Kiedy świty się ocknie, zaczął tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat.
Odrobinę szczęścia miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę radości przy boku ukochanego, stanąć z nim na ślubnym kobiercu, na łzami zalać się, potem stanąć sercem przy sercu i usłyszeć kocham cię.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obydwie kochają. Więc którą tu wybrać, której być małżonkiem? Obie kochają, lecz niesprawiedliwość poniesie tylko jedna, jeśli wybierę drugą. Lecz którą tu wybrać?
Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
I tu nasuwa się znowu pytanie. Czego w zamian za podpowiedź oczekiwał Skierka od wdowy?
Coś matce staruszce przyszło do głowy, mój królewiczu, jeśli pozwolisz, pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niechaj idą w las dziewczyny, w lesie są maliny. Która pełny dzban przyniesie, tę za żonę.
Oj, Kirkorze, ty mój miły, pójść do lasu nie mam siły.
Czy przeszkadza ci te sadło? Czy za bardzo ci podjadło?
Ani sadło, ani jadło, co lumbago mnie dopadło.
Balladyno, miła siostro, czyżby ból cię dopadł ostro?
Ach, mój Boże, ach, mój Boże, jakiś lekarz ci pomoże.
Doktor House dziś nie pomaga, Kozalina na urlopie? Wiem, Falkowicz jest na topie. W Leśnej Górze dyżur ma, więc poradę jakąś da.
Ach, doktorze, czy pan przyjść do córki może? Tak ją strasznie łamie w kości, że aż skręca się ze złości. Och, a do tego narzeczony czeka strasznie zasmucony. Więc czekamy. Adres prosty. Miniesz pamięć cztery mosty, dwa pagórki McDonalda, potem będzie droga twarda, a na końcu nasza chatka. Ot i cała moja chatka.
Wybacz, matko moja miła, lecz mam pewne wątpliwości. Cóż to może być za żona, co ją ciągle łamie w kości? Rezygnuję z balladyny i uderzam do Aliny.
Czyżby o mnie mowa była? Bardzo bym się ucieszyła, gdybym mogła, mój Kirkorze, zostać żoną twą, o Boże. Już mi niosą suknię z welonem, już cyganie czekają z muzyką. Koń w taktu zamiata ogonem, Mendelssohnem stukają kopyta.
Jeszcze rycerz syknął na szczęście, Prosi chór coś fałszywie zaśpiewa. Złoty krążek mi wcisnął na rękę i powiozą mnie windą do nieba. I powiozą mnie windą do nieba.
Zanim zabrzmią oświadczyny, musisz przynieść mi maliny, bowiem piję już od roku przed snem szklankę gumisoku.
Z malinami trudna sprawa, okolica to odludna. Lasy zaśmiecone strasznie. Niech maliny diabeł trzaśnie. Lecz wybawię cię z kompleksu. Masz, mój miły, sok z kompleksu.
Och, to picie jest kuszące! Jaki rocznik!
2000!
Niech nam młoda para żyje, niechaj sok z Horteksu pije.
A malutki ich dzidziusie zawsze będą pić kubusie.
Wiwat, wiwat, państwo młodzi, picie soku nam nie szkodzi.
A teraz możesz pocałować pannę młodą.
Moja miła, ma kochana, już nie będziesz nigdy sama.
Miłość przychodzi niepostrzeżenie i trudno cokolwiek zmienić. Kiedy zostanie z nami na dłużej, to trzeba ją docenić. Miłość przychodzi niepostrzeżenie, przestań rozpaczać i kochać. Jedyne wyjście z tej sytuacji to znowu się zakochać.